Coś takiego, że mamy różnych promotorów w Polsce. Tak szybko ich oblecimy. Czyli pan Wasilewski, który jest biznesmenem od wielu lat, prowadzi tak naprawdę ogromną spółkę z ubezpieczeniami, zarabia miliony złotych, bawi się boksem. Sam nie wiem, po co on to robi, no ale, ale powiedzmy bawi się boksem. I on twierdzi, mając takie doświadczenie biznesowe, że on do tego cały czas dokłada. Teraz mamy drugiego promotora, tutaj bliżej twojemu sercu, Mariusz Grabowski, który jest promotorem, nie napina się, że on dokłada czy zarabia i się śmieje z tego. Raz dołożę, raz zarobię, jakoś to leci, robi to dla fanów, żeby była fajna możliwość, żeby zawodnicy boksowali, robi sobie darmową reklamę, który, która jakby policzyć ekwiwalent medialny za reklamę, którą ma, to jest do przodu i chłop się cieszy i w ogóle nie narzeka. Tomek Babiloński oficjalnie mówi, że on na tym zarabia i to, czy on zawodników traktuje tak czy inaczej, to jest jego sprawa. Ze mną nie miał żadnych jakby nigdy problemów, bo nigdy tak za bardzo u niego nie boksowałem. Raz mu załatwiłem galę w T V P, która też musielibyśmy więcej o tym pogadać, ale to za chwilę. I jakby tutaj oficjalnie mówi, że na tym zarabia, czyli pan Babiloński, który jest takim biznesowym no-name'em w stosunku do Wasilewskiego, zarabia, a pan Wasilewski nie potrafi. No to coś jest chyba nie tak, co nie? Drugi, czyli ostatni pan Mateusz Borek, który jest bardzo dobrym prezenterem telewizyjnym, bardzo, że tak powiem, dobrym komentatorem sportowym, też zrobił sobie po prostu jakąś tam kwestię taką tutaj organizacyjną. Robi to też bardzo ciekawie, ale też bazuje, wiadomo, na zawodnikach albo od Mariusza Grabowskiego, albo od tych, którzy są wolni. Nie jest jakby związany za bardzo z nikim, żadnymi kontraktami, bawi się tym i też ani nie narzeka, czy zarobił, czy, czy, czy dołożył. Fajna zabawa, tak jak mówi, on to robi na emocjach sportowych, bo tak jak to sam mówi, on to robi po prostu, żeby kibicom dać fajne, fajne widowisko. Robi to bardziej jako dziennikarz może niż promotor, bo tak naprawdę nie musi za bardzo nic inwestować. Ale nikt nie narzeka, tylko jeden narzeka, który tak naprawdę był monopolistą przez wiele lat, więc nie umiem tego zrozumieć po prostu.
No ale stąd wynika jego narzekanie, bo jak się traci monopol, to pewnie i, i troszkę inaczej.
Ale on zawsze narzekał, ale przecież on zawsze narzekał.
To już po prostu taki charakter.
Nigdy, ja nigdy nie słyszałem od pana Andrzeja Wasilewskiego, żeby on był zadowolony. Słuchaj, ja, ja nie będę rzucał kwotami, ale ja wiem, ile ja sprzedałem biletów, za ile set tysięcy złotych, ile set tysięcy złotych i wiem, jakie kwoty miasto płaciło. Ja to naprawdę, ja jeśli miałbym swoich zawodników, to ja tą galę mogę zrobić sam z palcem w D tak naprawdę. I to, i to nie ma żadnego problemu. I też się będę przy tym dobrze bawił. Tylko chodzi o to, że trzeba mieć zawodników, a jakby nie mam ich, więc tak naprawdę też nawet nie chcę ich mieć, bo ja nie chcę z nimi negocjować, żeby im zapłacić jak najwięcej. Ja bym chciał im zapłacić jak najwięcej, więc wolę być ich menadżerem.